By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Witam Was, kochani, serdecznie. Dzisiaj przychodzę znowu z tagiem. Do tego tagu otagowała mnie. Poprosiła mnie, abym zrobiła też ten tag. Koleżanka moja YouTube'owa, Malinowa MM, i przechodzimy do sedna. Aby zacząć nagrywać na YouTube, nie potrzebowałam żadnej inspiracji takiej, wiecie, typowo YouTube'owej. Ja nie siedziałam w internecie przez wiele lat i dopiero zaczęłam nagrywać. To była kwestia pół roku bodajże, jakoś tak od początku roku. W 2014, zaraz na początku roku, zaczęłam oglądać z moją córką jej YouTube'owych kolegów i koleżanki, nastoletnich YouTuberów i YouTube. I po prostu stwierdzili obydwoje, czyli moja córka i mój mąż, że też powinnam zacząć nagrywać. Kupili mi sprzęt, czyli aparat. Typowej inspiracji nie było takiej, wiecie, że tam, nie wiem, oglądałam wiele lat te takie po 1000 parę subskrypcji mających kanały. Nie. Wręcz przeciwnie, jak te półtora roku temu przez chwilkę zaczęłam oglądać YouTube, zanim zaczęłam sama nagrywać. Te kanały, które teraz mają po 500 tysięcy subskrybentów i wyżej, miały po 10, po 20 tysięcy. I to był taki boom, taki przełom, że w przeciągu tam paru miesięcy im tak bardzo urosło. No, czy ja to nazywam dużymi kanałami? W sumie wszyscy takie nazywają, ale czy ja wiem, czy to jest ich zasługa, ich pracy? No nie wiem, no może dwóch takich by się znalazło, którzy, bo to jest dziewczyna i jest też chłopak, którzy wkładają w to naprawdę serce, to widać ten montaż, widać to oddanie tym filmom, żeby coś przekazać, coś czymś nas zainspirować albo przed czymś przestrzec. To jest wyreżyserowane, a reszta to jest takie normalne życie pokazane, bardzo dużo zakupów, nie wiem skąd <laughs> biorą na to pieniążki, ale to nie o tym film. W każdym razie tak, mnie zainspirowała rodzina, siadaj i nagrywaj, dużo jeździmy, dużo podróżujemy, dużo robiłam zdjęć do tej pory, zanim zaczęłam nagrywać na YouTube, więc to wszystko się przełożyło i tak się znalazłam tu, gdzie jestem w tej chwili. Ale tak jak powiedziałam, no moją inspiracją nie były ani te duże kanały, ani te małe kanały, które posiadają mniej lub więcej subskrybentów. Tak, zaczynałam właśnie od tych kanałów, które teraz się nazywają wielkimi, ale przeszłam do tych po 500, po 600, po 100. Szukam takich, szukam inspiracji. Takie są najfajniejsze. I z takimi kanałami mamy bardzo dobry kontakt e-mailowy, no i nieraz nawet listowny, bym powiedziała, tak zwany paczkowo-niespodziankowy. <laughs> Czy ja coś chcę przekazać w swoich filmach?
Powiem szczerze, nie wiem, ponieważ to nie chciałabym powiedzieć, że nie i nie chciałabym powiedzieć, że tak. I to jestem tak na pograniczu. Ponieważ moja przygoda z YouTube'em to nie miało być tak, jak jest w tej chwili. Po prostu ja chciałam tylko i wyłącznie nagrywać filmy z podróży naszych, z naszych wypadów rodzinnych i robić też zdjęcia i robić z tego kolaże. I to miał być kanał taki rodzinny, czyli miały być tak naprawdę filmy zrobione tylko i wyłącznie prywatne, bo mieliśmy tam występować my. No ale stało się inaczej. <laughs> Stało się tak, że po prostu złapałam bakcyla. Pojawiają się u mnie denka, pojawiają się u mnie haule, kolokwialnie tak się mówi na YouTubie, czyli po prostu robię zakupy. Na początku miałam inny kanał, który odszedł do lamusa, nazywały się Moje Super Kolekcje i tutaj było zamysłem, aby pokazywać moje kolekcje rzeczy, które mam w domu, bo mam dużo, wtedy jak nagrywałam, miałam dość sporo kolekcji, czyli bardzo dużo rzeczy tego samego rodzaju. Na przykład bardzo dużo kubków, dużo książek, które mam nadal. Kubków się pozbyłam już połowy, bardzo dużą ilość toreb, których już 3/4 nie mam, bardzo dużą ilość poduszek, dużą liczbę kojarzącą się z Kubusiem Puchatkiem, który jest moim idolem zresztą bajkowym. No i można by tego mnożyć. Kolekcje płaszczy, kolekcje pasków, wiecie, kolekcje butów. Od tego zaczynałam, patrząc na inne moje koleżanki. Ale z czasem stwierdziłam, że to jednak nie jest to, nie dość, że tytuł, no znaczy no tytuł tak, tytuł miał być adekwatny do tego, co pokazuję, no ale też pojawiały się, tak jak wiecie, zakupy, pojawiały się vlogi, jeżeli to można tak nazwać w moim wykonaniu, pojawiały się takie jakieś wstawki. No i tak ten kanał powstał stał się takim zwyczajnym kanałem, no a tytuł, no tytuł tak jak tytuł. Mogłam zmienić nazwę tego kanału, ale stwierdziłam, że po roku, przed rokiem to jeszcze się stało, zmienię całkowicie nazwę. Na tamtym kanale Moje Super Kolekcje to moja córka wykonywała czołówkę melodyjki, tak. W filmiku w tej chwili tutaj, gdzie jesteśmy, czyli Codziennie Odmienna, śpiewa mój mąż i gra na gitarze mój mąż. Nazwę kanału zaciągnęłam, wiecie coś, siedziałam już dłuższy czas nad tym, jak jeszcze miałam ten poprzedni kanał, to znaczy on nadal istnieje, ja nie wycofałam, pozbyłam się żadnego ani jednego filmiku, on nadal istnieje, ale ja tak naprawdę to zapomniałam ostatnio hasła, bo nie wchodzę tam, tak jak zamknęłam, nie spaliłam mostów, ale zamknęłam drzwi, I tu przeszłam i tu założyłam nowy kanał. Tak tam naprawdę rzadko wchodziłam, <laughs> zmieniłam, a że miałam na stałe ustawione hasło, nigdzie go nie zapisałam. Zmieniałam komputer, więc chciałam wpisać hasło i się okazało, że nie pamiętam. No i od bardzo dawien dawna już tam nie wchodzę. Tak, <laughs> no tak też bywa. Co jeszcze chciałam na ten temat powiedzieć? Aha, no bo stanęło na tym, że, znaczy oczywiście zbiegłam z tematu. Czy chciałabym coś przekazać w moich filmach? No na pewno jeżeli coś zakupuję i coś sprawdzam na sobie, testuję, dostaję uczulenia albo nie, jest coś pięknie pachnie, a nie nadaje się, nie wiem, dostaję wysypki albo zupełnie jest coś mega tanie, a jest naprawdę fajne, no to dlaczego mam się z tym z Wami nie podzielić? Do tego mnie ciągnie, że na sobie testuję, nie musicie wtedy na sobie też tego testować, nie musicie, chociaż wiecie, każdy organizm jest inny. Ja też zauważyłam pewną rzecz, że jeżeli ja łykam tabletki, kiedy mi doskwiera ból i te tabletki co jakiś czas są zmieniane, no bo organizm się przyzwyczaja i po zmianie tabletek, jeżeli używam jakiegoś produktu, który mi nie podpasował, tu może się okazać, że jest dla mnie rewelacyjny i zapach mi podpasuje i nie wiem, jest wszystko w porządku, albo wręcz odwrotnie. Okazuje się, że mnie uczula i mam wysypkę i no i wiecie. Także ja zawsze mówię, że u Was może się sprawdzić, no u mnie się nie sprawdziło, albo odwrotnie, u mnie sprawdziło się rewelacyjnie, a u Was niekoniecznie. Teraz tak, ja nagrywam już 1,5 roku. U mnie w rodzinie oprócz mojej córki i mojego męża nie wie nikt, że nagrywam. Ani moi rodzice, ani teściowie, ani babcia, ani przyjaciele najbliżsi nasi. Może tak, może dobrzy znajomi. Ja zrobiłam to z premedytacją, to znaczy uzgodniliśmy to od razu z góry, że nie będziemy nikomu mówić. Chcieliśmy zobaczyć, przeczekać, jak szybko się to wyda, tak? Bo na moich super kolekcjach był podany adres, potem to zmieniłam. Były podane dane, więc wchodząc w tagi można było mnie znaleźć naprawdę bardzo szybko. A no ludzie siedzą non stop od świtu do nocy i na pewno mnie ktoś mógł znaleźć. Może nie pomyślał, że to akurat ja. Na początku, zaraz jak nagrywałam, znajdowały się osoby, które mnie komentowały i pytały się, czy stąd na pewno ja jestem z tej miejscowości. I ja potwierdzałam, że tak. Okazywało się, że mieszkają niedaleko, o 5, o 10 i o 20 kilometrów ode mnie, ale jakoś tam nigdy nie jest po drodze. Dlatego też chcieliśmy sprawdzić, jak długo to będzie w tajemnicy, ponieważ, jak to mówi się kolokwialnie, fałszywych przyjaciół mi nie potrzeba, a hejt na YouTubie i tak Cię znajdzie. Kończąc ten tag, chciałam go zakończyć tak fajnie, mówiąc Jakie kanały lubię małe, tu jest w cudzysłowie małe. Tak jak powiedziałam na początku, czym jest mały kanał? No, na YouTubie to jest taki kanał, który ma mało subskrybentów, ale czy 100 subskrybentów to jest mało? Słuchajcie, jak ja dostałam setną subskrypcję, oczywiście za chwilę to się zmieniło, bo 5 odpadło, a następnych 7 przyszło i to tak się w kółko gibie, bo ktoś odpada i następni przychodzą. Sukcesywnie wzrastające subskrypcje i wyświetlenia, pojawiający się nowi oglądacze, widzowie. No, te subskrypcje wzrastają, ale też i jakiś odsetek odpada, no nie oszukujmy się, tak? Więc kiedy moja setka przybyła, to ja byłam w niebo wzięta. Dla mnie to był ogrom. 100, 50 to już był ogrom, ale z tymi 50 to ja nie wchodziłam tak, nie podchodziłam do tego tak bardzo racjonalnie i z umysłem, bo to bardzo szybko spadało do 40, potem do 55 i tak wiecie, to straszne szaleństwo było. Ale jak już była setka, aha, no i w ogóle jeszcze tak schodząc z tematu się uśmiecham, bo Julka się ze mnie zawsze śmiała, bo kiedy dostałam pierwszą subskrypcję, to zrobiłam tak zwany taniec deszczu, wiecie, pobiegłam do niej do pokoju i mówię: Julka, dostałam pierwszego suba, nie? Julka zadowolona, no super, nie? Tam za kilka dni pojawił się drugi, potem trzeci, potem był taki boom, że w przeciągu tam no miesiąca, niecałego jakoś tak, no ale powiedzmy, że około był taki miesiąc, boom tych subów narastał, nie wiem skąd to się wzięło, no ale tak to się stało, że przyrosło mi bardzo dużo, około chyba 200 subskrybentów przez ten miesiąc. Potem to już wiecie, no otrzymuje się tych 700 subskrypcji, jest to 720, 705 i to też tak skacze. Dla mnie to już jest naprawdę dużo. Chociaż szczerze mówiąc, dziewczyny tutaj zawsze mówią o jej, żeby tylko dotrwać do 1000. Tak, to jest jakaś taka magiczna liczba. Wtedy są rozdania. U mnie <laughs> rozdania były, nie było to 100 subskrypcji, ani to nie było 500 subskrypcji. Ja po prostu zrobiłam rozdanie, czyli powysyłałam ileś tam 10 czy 15 paczek, już nie pamiętam. Wysłałam do tych dziewczyn i do tych mężczyzn, którzy najczęściej mnie komentowali. No i po prostu postanowiłam tak to zrobić, bez żadnych konkursów, bez żadnych jakichś tam rozdań typowych, tylko po prostu powysyłałam paczki. I uważam, że to jest fair wobec tych osób. Więc kończąc, moje ulubione kanały duże nie mam. Jeżeli liczymy te po takich od 5000 wzwyż, nie mam takich ulubionych, których bym usiadła i obejrzała. Raz na jakiś czas wejdę, bo bardzo lubię Ewę z Red Lipstick Monster.
Tak, to jest moja taka ulubienica. No to tu mogę powiedzieć, że jest ulubioną, ale nie tak, że codziennie wyczekuję jej filmiku i jest w moich, bo nie subskrybuję jej. Raz na jakiś czas wejdę, jak się tam wrzuci jakiś tytuł, więc po prostu wejdę z ciekawości. A małe kanały, które non-stop oglądam, subskrybuję i mam je w historiach, gdyby się okazało, że jakiś filmik mi umknął, a co się zdarza. Nie to, że nie oglądam, tylko po prostu YouTube robi sobie zwyczajnie jaja, ale potem się okazuje, że po prostu gdzieś tam jest i oglądam, nadrabiam. To takich moich kanałów, takich co codziennie wyczekuję i codziennie sprawdzam raniutko włączając kompa, już dodany jest filmik, to jest około 20. Oczywiście dziewczyny i chłopaki codziennie nie nagrywają, jest 5 kanałów, które nagrywa codziennie, więc codziennie oglądam ich filmiki, a te pozostałe osóbki to tak wrzucają co jakiś czas, więc też łatwo jest obejrzeć. Oglądam i jestem bardzo zadowolona, jesteśmy w stałym kontakcie i bardzo się lubimy. Także to. Ja się z Wami cieplutko żegnam. Mam nadzieję, że znowu zaspokoiłam Waszą ciekawość choć troszeczkę i zapraszam do odsłuchania kolejnego tagu. Pa, pa!